Wszystko, co nas łączy.
Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Serdecznie witam szanownych słuchaczy Radia Wilno. W studiu Teresa Markiewicz. Zapraszam do wysłuchania kolejnej edycji Okienka Lirycznego. Gościem dzisiejszego programu jest Agnieszka Masalytė, wiele obiecująca twórczyni słowa poetyckiego, jak też tłumacz i działacz społeczny. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry.
Agnieszka Masalytė jest wilnianką, absolwentką Gimnazjum im. Adama Mickiewicza, studiowała i ukończyła filologię polską na Uniwersytecie Wileńskim. Zaraz po studiach podjęła pracę i pracuje kierownikiem-koordynatorem projektu w firmie oferującej vouchery prezentowe w formie przeżyć, a szczególnie relaksu i sportów ekstremalnych. Jest osobą spostrzegawczą i romantyczną, która potrafi swoje inspiracje przekazać w formie wiersza. Natomiast ułożone wiersze opatrzone własnymi ujęciami fotograficznymi poetka zamieszcza na okazyjnych pocztówkach, a w najbliższym czasie ma się też ukazać jej debiutancki zbiorek. Dotychczas twórczość młodej poetki została zamieszczona w kilku antologiach, w tym w antologii pod tytułem „Wykroję sobie kawałek nieba”, wydanej w Polsce. Od 2021 roku Agnieszka Masalytė należy do nowo powstałego Stowarzyszenia Literatów Polskich na Litwie. Stowarzyszenie Literatów Polskich na Litwie to młoda formacja powstała z inicjatywy wileńskiej młodzieży, która nie podzielała dyktatorskiego ustosunkowania, wręcz postsowieckiego podejścia do aktywności istniejącego wtedy Republikańskiego Stowarzyszenia Pisarzy, któremu niezmiennie przewodniczył świętej pamięci Aleksander Sokołowski. Agnieszko, o ile jest mi wiadomo, należysz do zarządu nowego stowarzyszenia, więc poproszę o kilka słów na temat tego, co przede wszystkim ma na celu współcześnie zaistniała formacja wileńskiej młodzieży literacko uzdolnionej.
Dziękuję Pani Tereso. Tak, rzeczywiście należę do stowarzyszenia od nie bardzo długo, ale już teraz działamy dosyć obficie. Najwięcej w internecie oczywiście, bo teraz poezja też nawet w Polsce i na Litwie przechodzi też w wirtualne przestrzenie, jak nam jest wiadomo. Więc to, co zrobiliśmy ostatnio, to ruszył sklep internetowy literatów polskich, gdzie można nabyć oczywiście tomiki młodych poetów z Wilna, tak, oczywiście antologię. I ten sklep jest www.shop.literaci.lt. Czyli za jakieś, no po prostu za kilka euro można nabyć dobrą poezję, przeczytać tą poezję i śledzić nas na Facebooku, gdzie oczywiście dzielimy się nie tylko swoją twórczością, ale to, co się dzieje teraz w Wilnie, jakie są imprezy literackie, jakie są spotkania. Z tym wszystkim po prostu się dzielimy z naszymi odbiorcami.
Stowarzyszenie Literatów Polskich na Litwie, którego prezesem został Bartosz Poloński, rozpoczęło swoją działalność w 2021 roku. Przed blisko 2 laty. Jest to termin dostateczny, by wykazać się inicjatywą czy też jakimikolwiek osiągnięciami. Agnieszko, być może chciałabyś się podzielić ze słuchaczami wynikami aktywności nowej młodzieżowej formacji, przede wszystkim twój udział w tej aktywności.
Ja w tym właśnie wszystkim biorę udział jako redaktorka w mediach społecznościowych, czyli tak powiedzmy treści, które są umieszczane właśnie na tym Facebooku naszym, Literaci Polscy. Właśnie prezes nasz Bartek, on odpowiedzialny w ogóle za takie powiedzmy dokumentacje, <laughs> powiedzmy papieryzmy, które są jednak nieuniknione, nawet w takim stowarzyszeniu jak nasze niewielkie. W planach oczywiście u nas są imprezy i wydawanie dwujęzycznych tomików, bo w ogóle chcemy więcej współpracować z litewskimi poetami, tłumaczyć się nawzajem, organizować jakieś wspólne imprezy, bo oczywiście tak nasza społeczność literatów polskich oczywiście jest niewielka. Cały czas do nas ktoś się dołącza, ale jednak musimy pamiętać, że mieszkamy właśnie w tym środowisku takim dwujęzycznym i musimy jakoś bardziej, no po prostu współpracować z litewskimi poetami i mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda się jakaś taka integracja bardziej poważna, tak powiedzmy.
Dziękuję za udzieloną odpowiedzi i zapraszam do zaprezentowania własnej twórczości.
Teraz chciałabym zaprezentować troszeczkę może takie bardziej słyszane, starsze wiersze i potem przejdę do nowszych, najnowszych swoich wierszy. Mianownik. Jestem mianownikiem. Patrzę na jasne chmury skąpane w modrej tafli nieba. Dopełniam krajobraz, na który patrzysz z daleka. Bez celu błąkam się między koronami drzew. Tych starych i młodych. Wszystko jak w życiu. Biernie przyjmuję jaskółkę, która uczyniła wieczną wiosnę w mym nadrzędnym życiu. Szukam swojego miejsca pod dachem słońca. I tylko ty, wolając do mnie, zgadzasz się ze wszystkimi przypadkami świata. Na sznurku. Na sznurku myśli schnie moja miłość do ciebie. Huśta się raz wyżej, raz niżej. Czasami upada w piach i czyści się trzeba od nowa. Biorę tę miłość na ręce, składam, aby się nie zgniotła i chowam do szuflady serca swego na zawsze. Ogłoszenia. Kupię, sprzedam, wynajmę. Kilka dodatkowych chwil. Tych wśród słońca i cieni. Płacę gotówką tu i teraz. Oddam w dobre ręce papierowe marzenia. Zrób samolocik lub wyrzuć do kosza. Przygarnę mnóstwo porad. To nic, że nie skorzystam. Powoli tonę w mnóstwie ogłoszeń.
Teraz może najnowsza moja poezja. Troszeczkę opowiem może, jak ona powstała.
Bardzo dobrze.
Bo w ubiegłym roku jesienią, to był listopad, znalazłam w internecie coś takiego jak warsztaty poetyckie. I bardzo mnie to zaciekawiło, bo na Litwie, w Wilnie w ogóle takich nie ma takich warsztatów, żeby tak sobie pójść stacjonarnie, z kimś po prostu podzielić jakimiś myślami, no po prostu razem tworzyć. Więc wzięłam udział w takim online kursie. Prowadzącą była taka mentorka poetycka Anna Olini, która właśnie po prostu z taką organizacją Warsztatownia organizuje co jakiś czas takie warsztaty, zbiera grupkę osób, 12 osób i po prostu na tych warsztatach tworzymy, poprawia nasze błędy jakieś językowe może, gdzieś jakieś takie rymy, które kuleją i tak dalej. Po prostu taki lekki warsztat właśnie na, no po prostu na spędzanie czasu razem z poezją. Więc w wyniku tych właśnie zajęć powstało kilka takich wierszy. Oczywiście niektóre są takie, no nie do końca takie udane, ale niektóre, które naprawdę doszlifowałam, tak <laughs> powiedzmy, po kursie, to chciałabym też zaprezentować podczas okienka lirycznego.
Bardzo zapraszam.
Do babci M. Mapa mojej dłoni prowadzi do ciebie. Przystanek, szare tęczówki, nagle zakręty. Nasze losy w wygibasach dni i nocy przeznaczone byli gwiazdami, jeszcze wcześniej, niż zdążyliśmy popatrzeć sobie w oczy. Coś wypełniło pustkę między nami. Banalne słowa i błahe dowody miłości znikły trochę za głęboko i jakże za wcześnie. Ale to nic. Nadal mamy siebie. Ja w świeżo upieczonych gestach, ty w świeżo upieczonym niebie. Biel. Biała kartka papieru. Zaczynamy od nowa. Bez bazgrania, bez kleksów, tylko czyste słowa. Jak rząd białych pionek ułożonych na śniegu. Zaczynają partie pierwsze. Raz w prawo, raz w lewo. Jak rząd zębów w paszczy cyka wieczne pióro. Siwa głowa nad kartką schylona ponuro. Piszą się wiersze, cicho, świat stoi w zamieci. Tylko nasze okno nie śpi, leciutko się świeci. 10 lutego. Za oknem świat skuty mrozem. Przyszła w samą porę grzać ludzkie dusze. Będziesz świadkiem historii, upadków i chorób, końców świata, początków świata i wojen. To nic, że za oknem luty. Wiosnę nosisz w sobie. Zrzucasz z ludzi ciepłe swetry i futra. Ktoś myje okna po zimie, ktoś wietrzy chałupę. Łyposz oczami, zimno. Świat stoi otworem.
Świeca. Taki jest właśnie ogień. Niszczy, topi serca, a ja się nie boję. Zanim zgasnę, daj mi oświecić kawałek twojego świata. Dłonie twoje glaskam leciutko drgając, jakby zimna. Choć nawet dzieci to znają, przecież świece nie marzną i mają rację. Ile mi żyć zostało, czyżby to ważne? Wesoło czaskam, zamieniając się w pożar. Ja wiem, ty się ognia boisz. Gasnę.
Agnieszko, mimo to, że piszesz własne wiersze, potrafisz również dokonać przekładu wierszy innych autorów. Jak wielki jest twój dotychczasowy dorobek jako tłumacza? Są to wiersze czy proza i w jakich językach najlepiej ci się udają tłumaczenia?
Ogólnie to właśnie z tym tłumaczeniem teraz jest troszeczkę, tak powiedzmy, nie bardzo tak i gęsto, jak się mówi, bo próbowałam oczywiście może bardziej ambitnych takich utworów, może zaczęłam troszeczkę tak bardziej z takiej wyższej półki i teraz troszeczkę mi jest trudniej z tym. Tłumaczyłam między innymi wiersze Biruty Januškaitė. Próbowałam oczywiście, no tak jak mam integrację właśnie z litewskimi poetami, to też tłumaczyłam litewskich poetów, takich jak Greta Ambrazaitė, różne Dominikas Norkūnas i tak dalej, czyli no po prostu ci poeci, którzy są w moim wieku zazwyczaj, z którymi po prostu współpracujemy albo jesteśmy na jakichś takich wspólnych imprezach. Co oczywiście, jeżeli chodzi o prozę, to ogólnie nie próbowałam tłumaczyć, aczkolwiek ostatnio taki mieliśmy projekt z Fundacją Wileńszczyzny poświęcony Józefowi Mackiewiczowi i cykl takich właśnie artykułów o nim, o jego życiu, o twórczości, o jego poglądach dość kontrowersyjnych, więc miałam też możliwość, okazję i przyjemność tłumaczyć właśnie artykuły dotyczące właśnie tego jego życia z języka polskiego na litewski. I właśnie można na józefmackiewicz.org zobaczyć te artykuły, przeczytać, bo to jest w języku polskim i litewskim. Chcemy po prostu przybliżyć twórczość, tak powiedzmy, Józefa Mackiewicza dla szerokiego odbiorcy. On troszeczkę jest zapomniany ostatnio, ale tak. I właśnie z tej prozy to może raczej artykuły są. Nie proza, tylko artykuły. Ale do poezji to naprawdę wrócę i naprawdę chciałabym wrócić do tłumaczenia poezji, bo jedno to jest tłumaczyć oczywiście tekst, jakiś artykuł, prozę, a drugie to jest przekazać sens jakiegoś wiersza, jakiś symbol, tak powiedzmy. I chciałabym to kontynuować i mam nadzieję, że w tym roku 2023 taki mam cel, takie zadanie sobie po prostu, że zająć się tym.
Jesteś aktywną osobą i wiersze, na ile wiem, piszesz już od dawna.
Można powiedzieć, od lat ławy szkolnej. Więc proszę powiedzieć, być może swoją twórczość wysyłałaś gdzieś na konkursy, zdobywałaś jakieś nagrody, bo wiersze, na ile czytelnik orientuje się i słuchacze nasi się zorientują, zasługują na uwagę.
Dziękuję bardzo. Tak, oczywiście, że konkursy to są takie po prostu próbki, pokazać swoją twórczość i w jakiś sposób być ocenionym. Zawsze próbuję, jeżeli jest możliwość, oczywiście biorę udział w konkursie, przecież to nic złego, to jest nieodpłatna przyjemność. No, po prostu zawsze są imprezy, zawsze można kogoś spotkać nowego, oczywiście odnaleźć dla siebie nowych autorów, co też często bywa, bo ciągle są nowe twarze na tych konkursach, to mnie bardzo cieszy. I ostatnio, co brałam udział, to w grudniu właśnie ubiegłego roku wzięłam udział w konkursie, który organizuje Muzeum Uniwersytetu Wileńskiego i konkurs był poświęcony upamiętnieniu 200. rocznicy wydania pierwszego tomu poezji Adama Mickiewicza i konkurs się nazywał Miej serce i patrzaj w serce. I zdobyłam tam właśnie drugie miejsce z wierszem Biel, który już oczywiście przeczytałam wcześniej. I naprawdę bardzo się cieszę, bo jednak te konkursy potrzebne nie tylko dla organizatorów, tak powiedzmy, żeby zebrać nowe twarze, ale też dla nas twórców, żeby po prostu być razem w tym otoczeniu poezji, żeby nie tylko pisać do szuflady, ale też po prostu wstanąć przed publicznością i coś tam przeczytać komuś od czasu do czasu. I to tak bardzo dobrze działa właśnie na poetę. I mam nadzieję, że takich konkursów będzie więcej. A oczywiście bardzo chciałabym oczywiście ze stowarzyszeniem organizować takie konkursy w przyszłości. Kiedy już nabierzemy się, tak powiedzmy, wprawy i będziemy mogli to organizować, to oczywiście, żeby jeszcze młodszych twórców do tego zachęcić, bo my już zaraz będziemy takim średnim pokoleniem, tak powiedzmy. Kiedyś byliśmy młodym pokoleniem bardzo, a teraz już będziemy średnim, więc przyjdzie czas, kiedy będziemy sami organizować takie konkursy, więc zawsze jest fajnie, bo musimy się tego też nauczyć i branie udziału w takich konkursach to jest właśnie dla nas nauka.
Edukacja.
Tak.
Agnieszko, więc ten wiersz, który zdobył właśnie na konkursie drugie miejsce, być może jeszcze od nowa przeczytaj.
Dobrze. Biel. Biała kartka papieru. Zaczynamy od nowa. Bez bazgrania, bez kleksów, tylko czyste słowa. Jak rząd białych pionek ułożonych na śniegu. Zaczynają partie pierwsze, raz w prawo, raz w lewo, jak rząd zębów w paszczy cyka wieczne pióro. Siwa głowa nad kartką schylona ponuro. Piszą się wiersze, cicho. Świat stoi w zamieci. Tylko nasze okno nie śpi, leciutko się świeci.
Szanowni słuchacze Okienka Lirycznego, czas przeznaczony na nasze spotkanie dobiega końca. Dlatego już serdecznie dziękuję za przybycie i zaprezentowanie swojej twórczości wileńskiej poetce Agnieszce Masalytė. Droga Agnieszko, życzę Ci sukcesów twórczych oraz by Twój dojrzewający, że tak powiem, debiutancki tomik już wkrótce ujrzał światło dzienne. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Szanowni słuchacze, żegnając się z Państwem, pragnę przypomnieć, że dzisiaj w Okienku Lirycznym gościliśmy Agnieszkę Masalytė, poetkę, tłumaczkę, aktywną społeczniczkę, wilniankę, absolwentkę gimnazjum imienia Adama Mickiewicza oraz filologii polskiej na Uniwersytecie Wileńskim. Program przygotowała i prowadziła Teresa Markiewicz. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Wszystko, co nas łączy.
Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Okienko Liryczne. Spotkania z poetami wileńskimi, ze znanymi i z początkującymi. Czytanie wierszy przez autorów, popisy bardów wileńskich i kapel podwórkowych.